E, siemano, w dzisiejszym odcineczku e, będziemy grali w Rocket League'a. E, ze mną jest Dexu, Dexu, przywitaj się.
Siemano.
I mój brat, który możecie usłyszeć w tle. No, także bez dłuższego przedłużenia e, zaczynajmy. Wybierzmy sobie tryb. E, czekajcie. I tutaj się koledzy...
Kurde, nie, znalaz- nie znalazłem takiej, no,
Zostawcie łapę w górę i subskrypcję.
No.
takiej flagi, jakiej chciałam, ale niech będzie już ta.
Jeszcze mnie nie wczytuję.
Dobra, ja idę na reżysera i będę was, wasz mecz oglądał.
No dobra.
Niebiescy.
Ble, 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 ble. E, dobra, Dexi jest.
Dexi jest... Dexu jest niebieski, a mój brat jest pomarańczowy.
Czyli ja nie
Nie, tygier jest czarny. Co ty pierdzielisz?
O, dobra, ładne podbicie. O, czyżby będzie pierwsza bramka?
<laughs>
I jest pierwsza bramka.
Jest!
Pierwsza bramka Dexiego.
S V.
Dex, Dexu.
Nie Daniela?
No, inaczej.
Nie.
Dobra.
A nie.
Tak se tam chcecie.
Jak coś, to ja jestem sadykowy i się nazywam. Nie powiem jak.
No i...
Piszcie w komen... Piszcie w komentarzach.
Ej, co jest?
No, ty... Dobra, Czarek. Ym, bo my żeśmy się zagadali. Tutaj y, kolejna bramka wleciała, tym razem mojego brata. Zobaczmy sobie tutaj. No, zwykła brameczka, no nie oszukujmy się, no, nic poważnego.
No.
Dobra, jadą. O, <laughs> piłka tego wybita.
No
O, czyżby będzie bramka i uwaga, jest! Pan Dexu zdobywa kolejną bramkę.
dlaczego ja to ominąłem?
Zobaczmy jeszcze, jak, jak ten strzał wleciał. Tutaj, no ładne tego, po boku bramki. Dobra, <clears throat> lecimy dalej.
Tak to będzie piękne.
Uuu, ale wybicie tutaj ze strony yy, Dexu.
Czekaj, co?
Do Dexu leci.
Czarka.
Czarka? A tego, to chyba ty żeś wybił. O, i będzie gol ze strony mojego brata.
Kurde.
Zobaczmy sobie jeszcze, jak to wyglądało. Tutaj sobie podbił od ściany i po prostu zahaczył.
Łatwo.
Dobra. No, to też był, nie był jakiś wow.
Wiem, jakieś, wiecie, podbijanie piłką, ble.
No. O, piłka u góry. Zobaczmy, kto to przejmie.
Nie.
Tutaj Dexu lekkie problemy. <laughs> Widzę.
O fuck.
Dalej.
Dobra, tutaj nie udało się przejąć piłki. I uwaga, moi drodzy, jest kolejny gol tutaj. Dexu zdobywa. Zobaczmy sobie jeszcze na powtórze, na powtórce.
Ale no nie dam.
Dobra, tutaj ładne tego. No i jest.
Dobra.
Zobaczmy.
Nie no.
Jest.
Ja.
Przyjęcie piłki. Uwaga, kto do tego trafi. O, wrzuta.
Dawaj, dawaj, jest.
Dawaj, dawaj.
Nie, nie, kurde.
Ajajaj, niestety się nie udało, bo tutaj ym, obronił ładnie. O, i jest przejęcie na bramkę chyba, będzie gol.
O, nie. Nie, kurde.
Tak, mamy trzy trzy, moi drodzy. Jeszcze zobaczmy sobie na powtórce, jak tutaj się uzyskało gola zdobyć. Aha. No tak.
Dobra, no to szybki czwarty leci.
Okej. No, szybki czwarty.
Bo mnie cofnęło.
Zobaczymy, czy tak będzie jeszcze. Okej, tutaj widzę, że chce przejąć piłkę. O, przejął, dobra. Uwaga, czy będzie jakiś gol? Odbija sobie do ściany. Tutaj wycofanie się do bramki. Tak sobie podbija. Dobra.
Dobra.
O, tutaj ładne przyjęcie piłki. Lecz wycofanie się szybkie, nie wiem z jakiego powodu. Dobra. Kolejne przyjęcie. Uwaga, czy będzie gol? Aj, aj, aj.
To oczywiście, że nie.
Blisko. <laughs> O, uwaga, proszę
Co?
O kurde.
państwa, i ajajaj, emocjonuj-, emocjonujący gol by był, ale niestety tutaj
Nie.
Nie trafiam.
się odbiło od ym, słupka czy ściany, nie wiem.
Jest, jest!
O, ale kiwka wleciała tutaj ze strony ym, brata. I uwaga, czy wleci? Nie, piłka się turla.
Oczywiście, że nie. Nie!
I dobitka, dobra.
Ty kur...
Jeszcze zobaczmy tutaj na powtórce.
Nie
No w łeb, w łeb, no tutaj szli, tylko że no niestety się nie udało piłki wyjąć, bo no.
Bo była za blisko.
No. Dobra.
No to dla to eee.
<laughs> No, o i no, <laughs> tutaj Czarek, ładne dobicie do swojej bramki. No, nie wiem, co tutaj, co to miało na celu.
Tak zwane oko za oko.
Co to miało na celu, ale już nie przedłużajmy, lecimy dalej. Dobra.
Ile będzie ten odcinek?
O kur...
No tutaj jeszcze zostały wam <clears throat> dwie minuty do końca meczu. No chyba, że będziecie tego, chyba, że będzie dogrywka, no to będzie trochę więcej.
Czarek, daj mi to.
O!
Się nie uda.
Oho, dobra. Czaro tutaj ładnie. I proszę państwa, nie ma gola jednak.
Nie ma.
A tak blisko by było. Tutaj, uuu, Dexu ładne przyjęcie, a niestety się nie udało strzelić.
Kurde.
O, może jednak jest.
Jest, udało się. Co, co tam gadasz, się
Ja!
Proszę.
udało.
Udało się, udało się, no mówię. Tutaj jeszcze zobaczmy na powtórce. Ładne zebranie tego nitra, cyk. I mamy brameczkę. pięć cztery dla pana Dexu.
A może być, być jeszcze, jeszcze raz?
Mm, nie, tego.
Nie.
Nie, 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 nie.
A, no, a może na, w następnym odcinku?
Nie, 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 Czarek. Nie ma.
No, no w następnym odcinku może być rewanż.
Ja.
A to już y, w kolejnym dniu może być rewanż. Możemy przykładowo...
Ale, ale jak...
Ale jeszcze nie wiadomo, czy przegrasz, bo on... Pa, o. O, czy Dexu wyjmie tą...
O ty. Nie ma.
Tak, nie udało się.
Ej, dlaczego mnie cofnęło nagle?
Aha.
Co za gówno?
Nie wiem.
Pierdol.
Ej, nie obrażamy.
Ja
No właśnie, nie obrażamy, nie, nie obrażamy tutaj tego gry. Dobra, Dexu.
Ping mnie cofa.
Czarek, uuu, i będzie, a jednak nie będzie. Milimetry dosłownie od...
Aj, co jest? Ping mnie cofa, jak...
centymetry.
Tutaj problemy
Milimetry.
O, szlak.
techniczne. No, widzimy, że tutaj zawodnicy <laughs> obaj ma, mają po... No, mają trochę pingu.
No kurczę!
Także no, nie jest łatwo.
No wysuń!
<laughs>
O, czy będzie wrzuta? I jest, proszę państwa, piąty gol ze strony ym,
O. trzydzieści sekund zostało.
O, brat.
brata. Ma, zawodnicy mają trzydzieści jeden sekund, tutaj powtóreczka, lecimy dalej.
Kurde, nie mogę tego zrobić.
Jakim skinem?
Uwaga, uwaga, uwaga.
Nie ma.
Ostatni gol albo dogrywka.
Co jest? Ping mnie cofnął.
I mamy gol ze strony y, brata.
Brata. Taki byłem.
Jak mnie ping cofnął. Mhm. Dobra, dalej.
Okej, jak nie?
Dobra, dwadzieścia sześć sekund na tutaj strzelenie
Musi być szósty.
Strzelenie gola.
Szósty gol.
y, Dexu, żeby móc y, w dogrywce albo po prostu dwa gole strzelić.
O!
Oj, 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 tutaj tarapaty. Dobra.
O!
Oj, oj, oj.
Czarek, daj mi wbić szybko, no. Daj mi to wbić.
Oj, oj, oj.
siedem sekund.
Daj mi to wbić.
siedem sekund.
Daj mi to wbić, Czarek.
Dobra, trzy,
A nie!
Ajajaj. I niestety przegrana tutaj pana Dexiego. No tutaj wygrał.
Dobra, kto teraz? Ja i ty?
No.
Cezary.
Co ja mam wam powiedzieć? Dzięki za oglądanie i cześć, do następnego. Pożegnajcie się.
Nara!
Czy...
Dobra.